Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Rolnicy wybierają się na protesty, rolnicy będą jechali na, na Warszawę, a tak naprawdę nie, nie rozumieją, co w tym wszystkim jest grane. E, za protestami, za organizacją protestów, finansowaniem i wspieraniem protestów stoją korporacje zagraniczne. To korporacje zagraniczne ferm przemysłowych, proszę Państwa, są zainteresowane, żeby rolnicy byli w szczególności na drogach, żeby rolnicy protestowali, gospodarstwa rodzinne, indywidualne. Fajnie się doiło rolników, tak? Płacąc rolnikom po siedem złotych za kilogram e, wołowiny, handlując tą wołowiną za grube pieniądze, a konsumentowi w markecie sprzedawało się e, kurczaki, nieloty chemiczne i, e, moi drodzy, truło się konsumenta, truło się polskie dzieci. To właśnie korporacje zagraniczne, proszę Państwa, i fermy przemysłowe, te spółki e, potężne, które mają te pseudokurniki i hodowlę w tuczu nakładczym właśnie trzody chlewnej, sponsorują dziś autobusy, sponsorują, proszę Państwa, protesty, obiady, wyżywienie, nagłośnienia, et cetera. Dlaczego? Żeby odwrócić uwagę od rzeczywistego, proszę Państwa, problemu polskich rolników. Wy protestujecie na drogach, protestujecie przeciwko ustawie i bardzo słusznie, tylko protest powinien być nakierowany, nacechowany, moi drodzy, pod marketami, pod centrami logistycznymi. Tam, gdzie właśnie trafia ten właśnie kurczaczek, który truje polskiego konsumenta. Tam, gdzie trafia ta wieprzowinka, która truje polskiego konsumenta. Tam, gdzie jest to zło wykańczające polskie rolnictwo. Dzisiaj protesty, proszę Państwa, na drogach są odwrotnością całej sytuacji budowy relacji pomiędzy konsumentem a rolnikiem. Skutek jest odwrotny, dlatego że znienawidzeni rolnicy przez konsumentów tracą poparcie w rzeczywistości w opinii e, społeczności. Pokazuje się ciągniki, pokazuje się maszyny, jak to wszystko wygląda. Zresztą większość teraz tych, którzy handlują maszynami e, rolniczymi, e, składki robi, a to są działacze P S L-u też, składki na protest, bo odgórne wyszło zarządzenie, że e, musimy przejąć władzę. Musimy przejąć władzę, P S L dąży do przejęcia władzy. Tylko nikt nie powie i nikt nie przypomni, przypomnę wam rolnicy, że nikt, e, moi drodzy, nie zbudował e, gospodarstw e, wielkopowierzchniowych jak zbudowali je P S L-owcy. Nikt nie zbudował ferm przemysłowych w Polsce, jak zbudowali je e, P S L-owcy. Nikt nie zajął się, proszę Państwa, importem zbóż z Ukrainy i tego całego syfu do Polski, jak P S L. E, w buty wszedł PiS. Dalej próbują na krzywdzie polskiego konsumenta jechać, a w szczególności na krzywdzie gospodarstw rodzinnych. Rodzinnych w rozumieniu tych gospodarstw do trzystu hektarów. Teraz wytłumaczcie mi rolnicy, prości, zwykli, normalni rolnicy. Czy korporacje posiadające fermy przemysłowe e, tuczu, drobiu w Polsce kupują od was paszę? Nie. Importują z Ukrainy, importują z Argentyny, bo cena musi być minimalna, a zysk maksymalny. To właśnie oni robią z wam z życia te pikiełko, a dzisiaj wyciągają was jeszcze na drogę, żebyście wy bronili ich interesów. Naturalnie ustawa co do zasady jest zła. Ustawa jest zła co do piątki rolnika. Ale moi drodzy, prosty przykład. Żyd przed wojną czy po wojnie, jak zarobił sto procent, to był szczęśliwy, bo to już był mega zysk. Ale ci złodzieje z tych organizacji Obce Mięso kupują od hodowcy wołowiny. Wołowinę po siedem złotych. Ale konsumentowi trzeba już ją sprzedać za czterdzieści złotych. To kto wali w rogi polskich rolników? Kto wali polskich rolników w rogi? Jak nie markety, zakłady przetwórstwa, które są w rękach korporacji zagranicznych i do tego jeszcze, proszę Państwa, pośrednicy ze skupu. To są gorzej niż Żydzi, to są sukinsyny w podwójnych pejsach. I mam w dupie tak naprawdę, czy wy będziecie sprzedawali tą wołowinę za granicę w dziewięćdziesięciu procentach, bo to są nie zyski dla polskiego rolnika, tylko to są zyski dla was pośredników, handlowców, was krętaczy, oszustów i złodziei. Na kwalifikację yy, mięsa, na wadze, na wszystkim, żeście rolników łupali, a dzisiaj płaczecie, że nie będzie kogo łupać. Komu wodę z mózgu robicie? Ilość wołowiny się nie zmieni. Zmieni się tylko i wyłącznie, moi drodzy, cena. Bo przecież dalej trzeba łupać rolnika. Dlaczego rolnik nie dostaje dwanaście złotych, a konsument maksymalnie za trzydzieści złotych nie dostaje dobrej wołowiny kulinarnej w sklepie? Tylko sprzedaje mu się chemiczne kurczaki, które trują, proszę Państwa, polskie dzieci. O tym trzeba właśnie mówić. I tu, moi drodzy rolnicy, nie, nie War, Warszawa jak najbardziej, Sejm, Senat, biura poselskie i korporacje zagraniczne. Chałubińskiego osiem, tam jest całe zło polskich hodowców zwierząt. Tam powinniście uderzać. To oni e, właśnie wprowadzili taki mechanizm ogłupiania ludzi. I tutaj trzeba zmiany. Tu trzeba zmiany poprzez Agencję Bezpieczeństwa Żywności i ograniczenie możliwości hodowli na przykład trzody chlewnej do pięciuset sztuk w jednym miejscu. Problem się rozwiąże, odbuduje się hodowla trzody chlewnej, odbuduje się hodowla drobiu w przeliczeniu na D J P, maksymalna ilość kurczaków, chów klatkowy, moi drodzy, najbardziej kiedyś broniłem tych, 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 ale te korporacje tak kurde potrafią cwanie oszukać człowieka, że człowiek się daje na wrobić w jakieś e, o, oszustwo, które myśli, że chce dobrze. Nie, nie, nie. Te y, kureczki z chowu klatkowego, które nigdy nie widziały nieba, nie zobaczyły, proszę Państwa, jak świat wygląda. Siedzą tylko żrą, żrą, żrą i najgorszej jakości pasze mają, proszę Państwa, później w jajku pozostałości, et cetera. To wszystko konsumuje człowiek, stąd tyle nowotworów z tego wszystkiego. E, więc ja tego typu protestów na pewno nie będę wspierał, bo za tym wiem, kto stoi. Stoją P S L-owcy, korporacje, korporacje ferm przemysłowych, które to wszystko finansują w tej chwili, a wszystko będzie się odbywało jak zwykle kosztem polskiego rolnika. Nie na drodze, rolniku, bądź mądry, jedź pod market, pod marketem strajkuj, niech będą zwykłe hodowle, niech zapłaci dofinansowanie z budżetu krajowego do profilaktyki zdrowotnej za pośrednictwem zdrowego żywienia, mniej pieniędzy na służbę zdrowia dla rolników dajcie, wy konsumenci będziecie zdrowsi, rolnik zarobi, a pszenica nie będzie paszowa po pięćset czy sześćset złotych, tak jak płacą rolnikowi, czy sześćset pięćdziesiąt, i kosztuje tysiąc złotych, ale ta kura ma być zdrowa. Kura zje zdrową paszę, wy zjecie zdrową kurę i każdy będzie zadowolony. I tych gospodarstw rolnych będzie więcej, wrócimy do produkcji organicznej, a te fermy przemysłowe wypierdolić trzeba z Polski. Więc Polacy śpiewamy wszyscy razem. Cała Polska z nami, wypierdalać ze szkodliwymi parówkami. Pozdrawiam Was serdecznie i nie myślcie w... A, przesłanie do pana Michała Kołodziejczaka. Wczoraj, moi drodzy, Robił live'a jakiegoś tam. Zaproponowałem rozwiązania, jednocześnie zaproponowałem debatę w Realu dwadzieścia cztery. Przecież się tak odgrażał, chciał debaty, żebyśmy w debacie wzięli udział. Proponował Marcin Rola debatę, powiedział, nie ma problemu. Dlaczego nie chce stanąć do, do debaty na temat rolnictwa, żywności i tych całych sytuacji? Podyskutujmy na żywo, na żywo, w cztery oczy, przy redaktorach, przy kamerach. Pogadamy i zobaczymy, jaki będziesz mądry. A jak myślisz, że ty będziesz się popisywał, blokując mnie na swoim profilu, i gdzie ja nie mogę odpisać i odnieść się do tego, co ty mówisz, to ja ci coś powiem. To ty żeś zaproponował w sądzie okręgowym mediację, nie ja zaproponowałem, więc sąd skierował do mediacji, ale mój drogi, chyba, chyba będziemy się prali i to na sali sądowej, ale będzie, kurwa, naprawdę gorąco, bo ciekawe dokumenty mam i ciekawe informacje od firm, które kupowały kapustę i wiem więcej o tobie, niż ci się, koleżko, wydaje, więc popierzemy się, popierzemy się, bo takich jak ty, to ja się na pewno nie boję. I jak będziesz jeszcze raz czekał w sądzie, będziesz te swoje popisówki robił, to zobaczysz y, prawdziwego Bustowskiego. Pozdrawiam. Ale na sali sądowej. Zobaczysz na sali sądowej, co się będzie działo. Bo ludzie z Sieradza bardzo dużo rzeczy mi opowiadają i bardzo dużo rzeczy mi przysłali. Pozdrawiam serdecznie.